Pogoda nam zrobiła prima aprilis. Tak dużo nagrywam filmów, bo to trzeba nagrywać. Zobaczcie, co się stało z sosną. Ja nie wierzę. Jak to wygląda. Nie wiem, powiem wam, co będzie dopiero jutro. Jutro może być trzydzieści centymetrów, a przez dzień jeszcze spadnie jeszcze więcej niż trzydzieści, bo jutro też będzie cały dzień padać. Ja nie wiem, powiem wam, zasypie nas, a jak będą roztopy, to mogą być nawet podtopienia, tak przynajmniej uważam. I chyba co, co najmniej pierwszy stopień nam wydadzą, mówię wam, to jest masakra. Teraz leży piętnaście, a co będzie dalej, nie wiem. Ja nie wierzę. Jedynie ten, brzuski nie są zasypane, na nich topnieje śnieg. Nawet im gałęzi nie zwisają, ale to jest masakra. Śnieżyca po prostu. Trochę podwiewa nawet. Masakra, jak ta naprawdę brzuska okropnie wygląda. Znaczy nie brzuska, tylko sosna. No, zobaczcie, co się dzieje.
Olej mamy, nie wiem, gdzie kupić, kurwa, zgrzewkę tego oleju, czy co?
Centrum osiem złotych za butelkę. To nie
Centrum za osiem złotych.
Centrum piasku za osiem złotych.
Ale ja nie mam pieniędzy w ogóle. O wypłacie mogę kupić.
Nie, bo to do
Nie wiem,
Dobra, to płacisz wyjęcie butelki, czy ją całą zgrzewkę?
Ja nie mam rozgrzewki, tylko widać na
O, to co tutaj jest najpiękniejszego. Ja nie wierzę. Zobaczcie na tą gałąź. Czekaj, wezmę, rzucę tego. Rzuć. Ja nie wierzę, co ja robię. Ja nie wierzę, to naprawdę, to jest ślizgawica. Dobra. No, to rzucimy tego troszkę śniegu. Ile tego jest, to po prostu masakra. Ale zima, słuchajcie, ale się porobiło. No i widać na lampach, że śnieg leży. Przynajmniej. Ładnie po prostu.
Ojejku. Powiem wam, że masakra to, co się tu stało. Dobra, idę się przejechać po okolicy, wam pokazać, co się dzieje w naszym pięknym Kunowie. Znów, śnie- znów śnieży, masakra, powiem wam. Śnieg spada ciągle z dachu. Po prostu masakra wam powiem. Ciągle śnieg spada z dachu, bo to jest... O jest. Do, wziąłem tym razem kalosze, żeby nie przemokły mi skarpety, bo powiem wam, że masakra. Dobra, przejadę się rowerem po okolicy i wam pokażę po prostu. Dobra, jedziemy. W dal. Znaczy, no nie w taką dal, ale po mojej ulicy się przejdziemy i po drugiej dzielnicy Kunowa. I oglądajcie, co się dzieje w mojej okolicy. Jezu, jak sypie, powiem wam, masakra, zobaczcie. Masakra. Ale w oczy leci śnieg, masakra, powiem. Nie ma warunków do jeżdżenia. Zobaczcie, jak tu ja, ale obśnieżone. Jak wracałem ze szkoły, to nie spojrzyłem na to, nie zwróciłem jakby uwagi. Wow, ale ładnie. A zdjęcie cyknę, to jest przepiękne. Zatrzymamy się chwilę. Przepięknie. Ja nie wierzę. Ale śnieży, powiem wam, śnieżyca na całego. Dobra, idziemy. O, tu jak drzewo. Ja nie wierzę. Tu cały słup we śniegu i druty.
Znów jest na plusie, bo śnieg stopniał na drodze. O, zaraz wam pokażę. Cały kabel internetowy w śniegu. La- na lampie śnieg tam trochę widać. O i druty, powiem wam, masakra jest, masakra. O Jezu, jedziemy dalej. O, tu jakie widoki przede wszystkim. O, to jest, ja nie wierzę. Zima po prostu jest taka, że nie wiem co. Masakra. O, gałąź poleciała. Mater. No ładnie. To jest połamane, czy po prostu tak zwisa aż? Czekajcie. Zaraz spojrzymy. No, no gałąź leży. Nie wiem. Powiem wam. A jak? Złamana. Przecież ładnie. Czekajcie. Trzeba cofnąć. Dobra. Wziąłem tego rowera tam. Ja nie wierzę. Gałąź już wyłamana po prostu. Pięknie po prostu. Nawet, nawet nie, co ja mówię. Masakra po prostu. Dobra, o, jedzie powoli samochód, bo powiem wam, że się nie dziwię, bo jest ogromnie ślisko. Przeogromnie. O. Nie dziwię się, że każdy jedzie powoli po tej ulicy, bo tam to jest piaskarka, to jeździły, a tutaj po mojej ulicy jeszcze nawet ani razu nie przyjechały. Takie to dziady. Jedziemy dalej po prostu. Nie wiem, jak ktoś tam wezwie straż, to chyba wezwie, ale raczej nie będzie konieczne. Wystarczy przesunąć gałąź tam do lasu i tyle. Więc ja nie wzywam, bo raczej nie jest to konieczne. Jakby leżała taka, jakby drzewo by się połamało na drogę, to bym wtedy wezwał. Ale no wiecie, gałąź to wystarczy przesunąć i tyle. O, ile śniegu leży na lampie i na drutach.
Ja nie. Więc dlatego jadą tu samochody po naszej ulicy powoli. No słuchajcie, tam to jaskarka po Kunowie, po centrum miasta ciągle jeździ, a tutaj na naszej ulicy ani razu nie przyjechały. A to tak jest, słuchajcie, we wsi. Tak jest. Ale no wiecie, w centrum miasta, na miasto to już. O, zobaczcie. Wyjeżdżam z mojej ulicy. Jeszcze samochód. Jezu, jaka tu klapa jest. Dobra, wracamy się na moją ulicę. No, każdy jedzie powoli tutaj po mojej ulicy. O, śnieg spada z tych y, z gałęzi. Jak jest? Gałęzie są tak zaśnieżone, że masakra. Dobra, to zaraz szybko przejedziemy. O, tam już widzę tą gałąź połamaną. O Jezu, trzeba jakoś przyspieszyć, bo tu góra. Ale to zrobię cięcie po prostu. Czekajcie. Dobra. Powiem wam, że jeszcze cham jechał z wysoką prędkością i mnie jeszcze mi pobrudził spodnie. Powiecie, chlapa, ta klapa z ulicy. O, ta gałąź tutaj. Oj, powiem wam, że masakra. Dobra. Jedziemy teraz na miejscowość Kolonie Piaski. Tam się trochę przejedziemy, bo tam nawet nie byłem. Zobaczymy, co tam. Dobra, jedziemy teraz. Z Kunowa, tylko jedziemy na miejscowość Kolonie Piaski w gminie Kunów. Zobaczymy, co tam. Co tam się dzieje. O, tu jak ładnie, ja nie wierzę.
Ja nie wierzę, co się dzieje. Pod sklep tam podjadę i tylko tyle. Kolonia Piaski, gminie Kunów. O, gałęzie leżą, ja nie wierzę. Masakra. Tu jak ładnie jest. O, Jezu, jeszcze taka kałuża tu. Jak to zamarznie, ktoś nią jedzie w nocy, to będzie mróz i będzie śnieg padał. I nie będzie widać, bo droga będzie zasypana. Oj, to współczuję. Dobra, tutaj jest spokój. To, to ja robię cięcie i później wracam.